Lubelski Festiwal Nauki, a w tym sam piknik naukowy, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem mimo niesprzyjających absolutnie warunków.
Pamiętaj, że masz jeden dzień, by dotknąć, poczuć, zlizać, zjeść i móc popłynąć tam, gdzie chcesz, nim mrok dogoni cię. Pamiętaj, że masz jeden dzień, by dotknąć, poczuć, zlizać, zjeść i móc popłynąć tam, gdzie chcesz, nim mrok dogoni cię.
Na razie to przyszłem tu i byłem tam i tam byłem, coś tam tak rozlewał i było takie jakby dym i byłem tutaj i tutaj mi się podobało robić te takie jakby te kulki i te jakby robaki.
Myślałam, że będzie właśnie coś fajnego i rzeczywiście jest bardzo dużo fajnych rzeczy. Właśnie oglądałam tam kleszcza pod mikroskopem. Widziałam też... Yy, chwilę, jak to się nazywa? Drukarkę trzy D. I robiłam żelki przed chwilą.
Gram w memory. Bierze się jakąś kartę, odkrywa się, jeżeli dwa obrazki pasują do siebie, to jest punkt. Żeby popatrzeć na różne ciekawe rzeczy.
Czerwone kropki.
Dostosowanie projektów, które w tym roku były przygotowane przez naszych, nasze środowisko, absolutnie kładzie na akcent na projekty o tematyce noblowskiej w różnych dziedzinach, właściwie we wszystkich dziedzinach nauki, jakie są uprawiane na K U L-u, począwszy od, nie wiem, biotechnologii, która świetnie się dzisiaj prezentuje, poprzez Wydział Nauk Humanistycznych, czy w ogóle nauki ścisłe. Każdy w swoim, w swojej tematyce naukowej może znaleźć właśnie takie akcenty, które wskazują i zapalają tych najmłodszych do tego, aby, aby prowadzić badania, aby się uczyć, aby doświadczać, aby czytać, aby się interesować. To jest właśnie to. K U L w tym roku przygotował dwieście dwadzieścia osiem projektów, z czego zdecydowana większość to są projekty, które są właśnie poświęcone tematyce noblowskiej. Bardzo z tego powodu się cieszę, dlatego że ten, ta, ten apel jakby spotkał się z dużym odzewem i zainteresowaniem naszego środowiska.
Trzeba popatrzeć, tak? Poza tym, jak jest wydarzenie fajne, to warto w nim uczestniczyć.
Brakuje tutaj takich rzeczy dla dzieci, także bardzo dobrze. One się bardzo ucieszyły. Nawet przejażdżka autobusem była wspaniała i była, by, była świetnym doświadczeniem, tak? Jedna córeczka pierwszy raz jechała autobusem, bo przyjechałyśmy autobusem pomimo tej pogody, ale jesteśmy przygotowani na wszystko. No chciałyśmy, żeby zobaczyły troszkę, troszkę różnych doświadczeń. Ona jest bardzo ciekawa życia, świata, różnych takich fajnych rzeczy, tak, Hanusia? Sobie to tam, tam troszkę pomalowałyśmy, zrobiłyśmy żelki.
Myślę, że każda rzecz, która w tej chwili się dzieje w Lublinie, jest bardzo dobra.